21 maja pierwszy raz mieszkańcy Człuchowa i Czarnego mogli skorzystać z połączenia kolejowego pociągu Bory Tucholskie relacji Gdynia-Piła. Postój wywalczyli samorządowcy obu miast, wsparci podpisami mieszkańców pod petycją, którą wystosowano do Ministerstwa Infrastruktury. Niestety z dobrodziejstwa tego połączenia będzie można korzystać wyłącznie do 8 czerwca. Skład bowiem pojawia się na tej trasie z powodu remontu torów między Chojnicami a Lipką. Jest więc rozwiązaniem tymczasowym.